Dzień dobry, wesołe Michałki, ja nazywam się Adrian Wdowiak i jestem waszym przyjacielem z internetu i dzisiaj chciałem skoncentrować się na palącej kwestii, mianowicie chciałem postarać się odpowiedzieć na pytanie, w jakim momencie cyklu my w ogóle teraz jesteśmy, ponieważ ostatnie spadki na altach spowodowały, że spodnie niektórych troszkę się zabarwiły na inny kolor. Do tego wszystkiego dokłada cegiełkę Kowal, który jest wiecznie kontrariański i próbuje wciskać wszystkim swoje zdanie, które zawsze co do zasady musi być przeciwne do zdania innych, ponieważ taką kolega ma naturę. Żartuję, Kowal, jesteś przyjacielem kryptosfery. No i chciałem odpowiedzieć na pytanie, gdzie według mnie, w mojej ocenie jesteśmy teraz i co się według mnie powinno jeszcze wydarzyć. Partnerem kanału jest Wanda Exchange. Wejdź na Wanda Exchange i wymieniaj kryptowaluty i gotówkę bez KYC. Oczywiście pierwsze primo ultimo jest takie, że wszystko co tu zobaczycie bądź też usłyszycie nie ma prawa być potraktowane przez Was jako porada finansowa. To jest tylko moja rozkmina, moje przemyślenia, a ja oczywiście mogę się mylić, jestem zwykłym typem w kapturze, który nawija do kamery i stara się dorobić na reklamach na YouTubie. Ok, myślę, że mogę powiedzieć z całą śmiałością, że zaliczyłem już pełne kółko, to znaczy przeżyłem już cały cykl, ponieważ ten moment, który mamy obecnie na rynku, mam takie poczucie, ja już to gdzieś widziałem. W poprzednim cyklu, kiedy dołączyłem do rynku, byliśmy dokładnie zaraz po halvingu i też był taki okres, że mieliśmy kilka projektów, protokołów, które miały swoje wystrzały, a potem przyszła korekta. Prawda jest taka, że większość ludzi w tym momencie, która płacze, w cudzysłowie, że mamy bear market i to i tamto, prawda jest taka, że oni po prostu spodziewali się, że będzie, o, już wiem, jak to ująć w słowa, spodziewali się, że będzie już, że ich coiny, te coiny, które trzymają, oczywiście każdy myśli, że siedzi na wybrańcach i ma obstawione najlepsze konie, bo tak to sobie racjonalizuje, nikt nie będzie stawiał na coiny, w które nie wierzy. Natomiast każdy myślał, że w tym momencie te jego coiny też już ruszą z miejsca, a niejednokrotnie one się nie dość, że nie ruszyły, to jeszcze w tym momencie nawet się cofnęły. Na przykład przykładem takiego coina może być Arbitrum, który był niesamowicie grzany jeszcze kilka miesięcy temu, powiedzmy pół roku temu, czy tam 8 miesięcy temu był niesamowicie grzany i był jednym z takich, nazwalibyśmy go pewniaczków.
I pomimo tego, że kręcił się w okolicach pomiędzy $20 do $50, to w tym momencie jest warty 60 centów, 70, nie pamiętam, tam gdzieś w okolicach między 60 a 80 centów. Wszyscy się zastanawiają dlaczego, jak to się dzieje, że taki poważny coin, taki poważny, no, największy reprezentant wśród drugich warstw, nie dość, że nie miał swojego spekulacyjnego wystrzału, to jeszcze jest w znacznie gorszym położeniu niż był przed pół roku, powiedzmy, ale przecież mamy bullrun, no nie? I to sprawia, że ludzie mają takie poczucie, że ten bullrun się skończył. I dlaczego tak się dzieje? Spróbuję teraz przedstawić Wam ze swojej perspektywy, dlaczego tak jest. Otóż, jak doskonale wiecie, mieliśmy bardzo duży spekulacyjny wystrzał na Bitcoinie spowodowany tym, że było zatwierdzenie tych ETF-ów, spot ETF-a. I mieliśmy bardzo duży wystrzał na Bitcoinie i dlatego ludzie spodziewali się dużych wzrostów na altcoinach. Tym bardziej, że tym czynnikiem, który sprawia, że mają zaburzoną ocenę, jest to, że Ether już całkiem sporo urósł. Natomiast w mojej ocenie te wzrosty na Etherze spowodowane są po pierwsze tym, że to jest druga największa kryptowaluta i gdy będzie rósł Bitcoin, no to w pierwszej kolejności będzie rósł też Ether jako kolejny. A po drugie, ludzie już w tym momencie pozycjonują się na ETF na Etherze i już w tym momencie ci, którzy są w Etherze, go nie sprzedają, ci, którzy nie są, kupują go, a ewentualnie ci, którzy są już, to jeszcze dokupują, bo jeszcze liczą na wystrzał spowodowany tymi ETF-ami, także w tym momencie można powiedzieć, że trwa akumulacja tego Ethera. Nie ma w tym momencie dystrybucji, a dystrybucja dzieje się w wielu przypadkach na altcoinach i to stąd jest spowodowany ten spadek ceny. Żeby nie krążyć dookoła tematu, uważam, że w przeszłości, kiedy Bitcoin czy Ether zaliczały takie duże wzrosty, a potem przechodziły w okres konsolidacji, jeżeli dobrze wszystko pamiętam, to zawsze było tak, że altcoiny się wykrwawiały. Oczywiście nie dotyczy to bezpośrednio wszystkich, nie można powiedzieć, że wszystkie altcoiny zachowują się identycznie, natomiast co do zasady, większość, możemy przyjąć teraz, patrząc na CoinGecko, że większość altów cierpi i to bardzo mocno, pomimo tego, że mamy jakieś pojedyncze odstępstwa od tej reguły, cierpią one w momencie, w którym Bitcoin i Ether są na etapie konsolidacji, szczególnie gdy oba one, czyli i Bitcoin, i Ether, są na etapie konsolidacji, w momencie konsolidacji. Gdybyśmy mieli taką sytuację, że na przykład Ether by rósł, a Bitcoin byłby w konsolidacji, albo miałby nieznaczne wzrosty, no to byłoby to w mojej ocenie trochę inaczej wszystko się układało na tych altcoinach. Natomiast powody, przez które spadają altcoiny w momencie konsolidacji, po pierwsze, na rynku wtedy jest mniejsza chciwość, dlatego że jest konsolidacja, nie ma wzrostów. Kiedy mamy tor boczny, jest taka zawieszka, nie możemy, niepewność, nie możemy powiedzieć, że jest chciwość, ale nie możemy powiedzieć, że jest strach. W tym momencie mamy taką niepewność przechodzącą trochę w strach. To zależy ile wszystko zależy od tego, ile masz w tym momencie w altcoinach. No wiadomo, że jak siedzisz głównie w altach, no to jesteś w tym momencie trochę przestraszony, co się dzieje, ponieważ widzisz straty na swoim portfolio i to determinuje twoją ocenę. Jeżeli jesteś Bitcoin Maxi, to ten tor boczny, no to dla ciebie jest tor boczny, jest neutralnie. Natomiast w mojej ocenie powodów, przez które mamy spadki na altcoinach w momencie konsolidacji Bitcoina i Ethera jest kilka. Pierwszym jest w mojej ocenie znudzenie. Ta nuda sprawia, że ludzie zaczynają realizować straty, bo umówmy się, w wielu przypadkach, przynajmniej z mojej perspektywy, mamy w tym momencie sprzedających, którzy sprzedają się na stracie. Ja tak uważam, że wielu ludzi, jeżeli idzie o tak zwanych retailowców, czyli powiem trochę, może nie trochę, nie taką typową ulicę, ale takiego kogoś jak ja i ty, czyli nie jesteśmy ludźmi z wielorybami z ogromnym kapitałem, nie reprezentujemy żadnych funduszy czy grubych portfeli, ale nie jesteśmy też tą taką kompletnie nieświadomą ulicą. Jej, uważam, jeszcze nie ma i ona przyjdzie. Myślę, że co do zasady możemy przyjąć, że ludzie w tym momencie, którzy sprzedają i powodują te spadki cenowe na altcoinach, to wysprzedają się na stracie. Może być tak, że ktoś chcąc obniżyć straty, idzie na przykład, sprzedaje się na stracie, nie wiem, 10-15%, wychodzi z jakiegoś alta X i wskakuje w alta Y, bo na przykład tamten rośnie albo widzi większy w nim potencjał, albo coś tam nagle zwątpił w swojego altcoina, ponieważ on tylko mu spadał, nie miał tego a na przykład Solana ma większą społeczność czy coś tam i na przykład przeskoczył z takiego, nie wiem, azero czy czegokolwiek innego, przeskoczył na Solanę, bo tam się czuje bezpieczniej, pewniej i na przykład odcina 20, 30, 40% stratę na azero i wskakuje w Solana, która teoretycznie jest w niej teraz na zero. Gdyby Solana pozostała w tej samej cenie, na przykład znowu szłaby w konsolidacji, no to tak długo jak ona się w tej konsolidacji utrzymuje, no to on jest na zero, tak? Czyli po odcięciu tej 40% straty na azero, czy tam jakiejkolwiek, przechodzi na Solanę i ma, że tak powiem, czysty rachunek, czyste konto, wiadomo, no nie? On wie w swojej głowie, że musi się odrobić, ale to jest ta rzecz, o której raczej nie chcemy pamiętać. Natomiast de facto tutaj zrealizował stratę, no nie, na tym azero i myślę, że w wielu przypadkach jest tak, że Realizowane są straty i stąd te spadki cenowe. To jest jeden czynnik. Drugim czynnikiem oczywiście są olbrzymie odblokowania ze strony chciwych teamów i chciwych venture capitalistów i tak naprawdę uważam, że to jest właśnie czynnik, który powoduje największe spadki cenowe, czyli mamy brak nowego kapitału, ale z drugiej strony mamy wyciąganie płynności ze strony tych, którzy wcale nie są na stracie, którzy wchodzili po cenie przysłowiowego 1 centa, a dzisiaj cena jest 25 centów i oni są zarobieni 25x, zaczynają im się pierwsze odblokowania, a oni nie wsadzili w to 150 dolarów, tak jak ja i ty potencjalnie, bo tam z tygodniówki tyle uciachali, tylko weszli 50, 100, 150 tysięcy dolarów i więcej i taka była ich alokacja, więc jak już wielokrotnie w swoich filmach wspominałem, ci goście mają każdy możliwy powód, aby wyjść przed tobą. Oni mają to w nosie, że w tym momencie jest na całym rynku czerwono, ponieważ oni nie realizują strat. Oni wchodzili w tak korzystnych cenach, że dla nich po prostu teraz w tym momencie jest trochę mniejszy hajs do wyjęcia. Ale mimo wszystko oni realizują w tym momencie zyski, więc oni tworzą dużą presję sprzedażową. Nie da się tego ukryć. Wejdźmy sobie na stronę Token Unlocks i tam możemy zobaczyć, że codziennie mają miejsca milionowe odblokowania, bez względu na to, tylko się zmieniają projekty. Moonbeamy, nie Moonbeamy, coś tam, coś tam, bla, bla, bla. Co chwilę jakieś odblokowania są. Proszę, nawet wszedłem w Token Unlocks. Tylko na przestrzeni następnych 7 dni odblokowania na poziomie 45 milionów dolarów. Zobaczcie, jaka to jest presja sprzedażowa. W tym momencie, w którym nie ma nowych ludzi, nie są naganiani, <laughs> nie ma jak wchłonąć rynek tej presji sprzedażowej bez spadków, dlatego że tak jak Wam wielokrotnie powtarzałem, tam nie ma po drugiej stronie aż tylu dolarów do wyjęcia, nie ma dostatecznej płynności. Stąd są te spadki cenowe, więc prawdopodobnie będzie taka sytuacja, odbije się według mnie to wszystko czkawką. Być może nie całemu rynkowi i nie na całym rynku, ale prawdopodobnie odbije się to czkawką tym teamom, ponieważ okaże się, że ambitne projekty, zespoły będą musiały być wyrzucone do kosza, ponieważ cena zostanie zajechana przez ich własną chciwość. I nie będzie możliwości, bez względu na wszystko, aby wchłonąć, nieważne jaki tech reprezentują, nie będzie możliwości, aby wchłonąć tak olbrzymią podaż, jaką oni sami wywołują tymi odblokowaniami, a w zasadzie to tym, jaką sobie Alokacje zapewnili na początek. Kolejnym czynnikiem, który wywołuje dużą presję sprzedażową, są airdropy. Niech będę wam ja przykładem. Co zrobiłem w momencie, w którym dostałem swojego airdropa Layer Zero? Sprzedałem go. Co zrobiłem w momencie, gdy dostałem swojego airdropa Mandę? Sprzedałem go. I tak robi zdecydowana większość tych ludzi, którzy dostają airdropy, ponieważ to jest znów wyścig kto pierwszy, ten lepszy. W momencie, w którym nie sprzedasz airdropa w przeciągu kilku pierwszych godzin, widzisz, jak ten twój airdrop traci, ponieważ co do zasady 8 na 10 razy, nie jestem też jakimś turbospecjalistą od airdropów, natomiast mam oczy i widzę, że w większości, jeżeli nie sprzedasz go od razu, no to nie sprzedasz go tak korzystnie, jak mógłbyś, gdybyś go sprzedał od razu. Wiadomo, o co chodzi. Po prostu zaczyna się w momencie, w którym puszczany jest dany projekt, zaczyna się jeden wielki zrzut cenowy, wszyscy chcą wyjść i opłaca się nawet grać na spadki, to znaczy sprzedać od razu z nadzieją, że odkupi się, nie wiem, tam za 2, 3, 4, 5, 8 tygodni, odkupi się tego 4 razy tyle. Kolejnym czynnikiem, który można nadmienić, jest też nuda. Po prostu nuda. Ludzie się nudzą. Ludzie nie potrafią trzymać. Ludzie nie potrafią przeżyć tego, że na przykład są teraz na 25% stracie i nagle zjeżdżają na 30% straty i w obawie przed tym, że za chwilę będą mieli 40% straty, realizują stratę na poziomie 30%. I znów oni wychodzą na stracie, powodują presję sprzedażową, przez co cierpią ci wszyscy, którzy trzymają. Natomiast hossa zaczyna się w momencie, w którym ginie ostatni niedźwiedź, to znaczy kiedy dochodzimy do momentu, w którym ktoś mówi, mam w nosie to, że jestem na stracie, nie sprzedaję, wtedy zaczynają się wzrosty, bo wtedy naturalną rzeczą jest, że popyt zaczyna wyprzedzać podaż. W momencie, w którym mamy ludzi, którzy mówią, że nieważne, czy jestem na stracie, czy nie jestem na stracie, ja trzymam moje tokeny, a ktoś inny chce te tokeny kupić, zaczyna się znowu licytacja, zaczyna się walka popytu i podaży. I to w mojej ocenie są czynniki, które determinują te spadki. Jakby uzasadnienie w mojej ocenie jest takie i nie ma powodów do obaw. Nie widzę, abyśmy mieli bessę. Ciekawym wnioskiem, który sobie tutaj zapisałem, przygotowując się do tego wszystkiego, co chcę powiedzieć, jest to, że głównie widzę ten negatywny sentyment i ten strach i tę niepewność widzę na przestrzeni, na przekroju polskiego kryptopodwórka. Oczywiście nie obserwuję tam argentyńskiego krypto-Twittera, no bo nie umiem argentyńskiego. Obserwuję zarówno polski, jak i zagraniczny, w sensie tych wszystkich, którzy piszą po angielsku i tam nie widzę w ogóle czegoś takiego, takich kwestionowania.
To jest jakby specyficzne tylko dla naszego polskiego rodzimego podwórka. Nie, jakby chciałbym powiedzieć, że według mnie, w mojej bańce informacyjnej jesteśmy w tym poczuciu odizolowani od reszty świata. Takie mam wrażenie i taki wniosek sobie zapisałem. Według mnie jest to okres próby, w którym nie ma co się wyleszczać. Jest to okres, w którym ja osobiście dokładam cały czas, jak tylko mam jakieś środki z tej czy innej strony mi wpłyną, to jest to moment, w którym wyzbywam się tych środków, robię DCA regularnie, nawet nie czekam na jakieś poziomy, coś tam FIBO, bla, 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 jakieś techniczne wsparcie, opory. Nie, nie, nie. Po prostu mam, kupuję i się nie przejmuję tym, czy spadnie jeszcze trochę, czy nie. Nie gram tak, żeby ugrać każdy procent, po prostu regularnie, jak tylko pojawia mi się hajs, przeprowadzam DCA na swoich wybranych pozycjach. Chciałem powiedzieć jeszcze taki wniosek, że według mnie oczywiście zbyt dużo podmiotów, zbyt dużych podmiotów chce ugrać więcej. Pomyślcie sobie tak, jesteś jakimś tam, nie wiem, czymś tam dużym, nie? Masz duży portfel, whatever. I masz do wyjęcia w tym momencie 100 milionów dolarów. W tym momencie wychodzisz, bierzesz 100 milionów dolarów i jesteś zadowolony, no nie? Ale jak trochę pokombinujesz, to możesz sobie pomyśleć tak. Okej, jesteśmy w takim okresie na rynku, że w sumie jak się trochę przyłożę, to mogę wyciągnąć zamiast 100 milionów dolarów 200 milionów dolarów. Teoretycznie mógłbym zrobić tak. Zamiast wziąć te 100 milionów dolarów, które jest pewne, mogę przeznaczyć 15 milionów dolarów na próbę wpłynięcia, przekupienie jakichś ludzi, którzy to sprawią, influencerów, market makerów, insiderów, ludzi, którzy mają jakieś kontakty, posmarować komu się da, przeznaczyć na to 15 milionów dolarów i wyjąć z tego rynku 200, czyli łącznie 185. Zamiast tej stówy pewnej mogę wyjąć 200 minus koszta, które poniosłem na to, żeby ze 100 zrobić 200, tak? Czyli 185. I to jest realnie gra o wielki hajs. Zastanów się nad tym, czy nie wolałbyś przekombinować. Jeżeli możesz zrobić ze 100 200, wsadzając 15, myślę, że może być warto zaryzykować. Szczególnie biorąc pod uwagę fakt, że nie jesteśmy jeszcze w okresie, w którym miałby to być już szczyt. Nie ma tu w mojej ocenie tego głupiego retailu. Teraz, zostając jeszcze przy tym temacie tego przekupstwa i tego retailu, jak tego dokonać, jednym z wniosków, który również sobie tutaj zapisałem, jest to wniosek, że nie ma jeszcze tego mainstreamu, tych gwiazdek z mainstreamu, jakichś sławnych piosenkarek, sławnych aktorów. I ja nie mówię o influencerach klasy B, czy nie mówię o celebrytach klasy B, ja mówię o faktycznie legitnych Potężnych, wpływowych gwiazdach, najlepiej, które działają jednocześnie, są popularne i w internecie, i w telewizji. Zastanawiam się, kto mógłby być przykładem takiej osoby. Ja tak nie bardzo się w tych celebrytach odnajduję. Myślę, że jakaś Taylor Swift, Kim Kardashian, Eminem, jacyś sławni aktorzy czy sławne aktorki. Nie kojarzę tak, bo ja nie oglądam filmów. No ale wiecie, o co mi chodzi, o tę taką topkę, no nie? Topkę. I w zeszłym cyklu to było. Przecież nawet Crypto.com miało jakichś tam sławnych aktorów, ja nie pamiętam tych nazwisk. Mieliśmy w poprzednim cyklu aktorów, którzy swoją akredytacją, swoim kredytem, który mają wśród tych normików, przekonywali ich, że warto wejść do krypto, tak? Użyczali swoich twarzy, aby promować krypto. O. I w tym momencie niczego takiego jeszcze nie ma. A to będzie. I to będzie na większą skalę niż poprzednio, dlatego że po pierwsze trzeba zaangażować więcej ludzi, a po drugie więcej jest podmiotów, które będzie się o to starało, bo rynek cały się rozszerza jakby, więc musi to być w mojej ocenie na jeszcze większą skalę niż było. I to jest właśnie tutaj właśnie jest to 15 milionów dolarów. Jaki masz problem zapłacić jakiemuś aktorowi, aby swoją twarzą reklamował coś, na czym ci zależy, gdzie potencjalnie możesz zapłacić mu 15 milionów dolarów i zamiast 100 wyciągnąć 150 albo 200. Kapujesz? I tego w ogóle w tym momencie nie obserwujemy, a to będzie i to będzie na pewno, bo raz to było i to się udało, więc czemu miałoby to się nie wydarzyć ponownie, przynajmniej w mojej ocenie nie widzę powodu, dla którego mieliby nie skorzystać z tego ci, którzy mają w tym interes. Napisałem sobie tutaj, ci ludzie reprezentują masy i przemawiają do mas i mają w oczach mas kredyt zaufania. I to jest dokładnie to, co chciałem przekazać tym swoim przydługim wywodem. Kolejny wywód, który przychodzi mi do głowy, kolejna myśl, którą sobie zapisałem, jest taka, że Larry Fink dopiero co zaczął shillować bitcoina i nie widać jeszcze tej wzmożonej shillerki ze strony tych, którzy celują w wielorybów. Zauważcie, że ta hossa jest już w pewien sposób, właściwie to nie jest, w pewien sposób to była tamta, ta hossa już pełnoprawnie jest hossą, hossą instytucjonalną, w której do głosu, do gry zaczynają się dołączać instytucje finansowe. I to są potencjalnie goście, do których mówi Larry Fink, kiedy mówi, że Bitcoin jest super. I Cathie Wood, i Michael Saylor. To są ludzie z milionami, miliardami na koncie i to jest ich target. Zauważcie, że jeszcze w ogóle Ether nie jest shillowany przez takich ludzi. Larry Fink nie kojarzy, żeby miał jakąś wypowiedź o Etherze, a przecież Czarna Skała będzie oferowała spot Ether ETF. Więc znowu Larry swoją osobą i swoimi mackami wpływów i swoim rozwidlonym językiem będzie próbował wszystkich przekonać, że Ether jest super fajny, ponieważ dzięki temu więcej pieniążków zarobi Czarna Skała. Tak więc podsumowując, w mojej ocenie Kowal się myli. Wszystko jeszcze przed nami. Nie bądźcie pijani chciwością w momencie, gdy te potencjalnie wzrosty się pojawią. Mówię potencjalnie, bo to nie jest pewne. Ja też tutaj gdybam głośno myślę. Gdy one się już pojawią, nie bądźcie pijani chciwością, kalkulujcie na chłodno. Kiedy zobaczycie, że na rynku zaczyna się robić gorąco, to jest moment, w którym trzeba wiać. Kiedy jest taki moment jak teraz, że na rynku jest bardzo chłodno, w tym momencie ja przynajmniej robię zakupy. Niczego Wam nie sugeruję, bo nie mogę. W dzisiejszym odcinku to wszystko, co chciałem Wam przekazać. Dajcie mi znać, jakie są Wasze przemyślenia. Czy dokładacie, czy jednak czujecie tę niepewność i stoicie z boku, przyglądacie się rynkowi. Nie zapomnijcie, aby zostawić po sobie łapki do góry, komentarza, subskrypcję, jeśli jeszcze tego nie robicie. Pamiętajcie, aby zawsze być przyjaciółmi kryptosfery, ponieważ kryptosfera jest Waszym przyjacielem. A my widzimy się w następnym wideo już jutro. Cześć!
Cześć, to znowu ja. Słuchaj, jeśli podchodzisz poważnie do tematu kryptowalut, to wiesz, że będziesz musiał się z nich rozliczyć. A najlepszym narzędziem do tego jest platforma CoinTracking, z którą współpracuję. Jeśli zarejestrujesz się na CoinTracking przy użyciu mojego linka, który znajdziesz w opisie pod wideo, otrzymasz 10% zniżki na wszystkie dostępne pakiety. Ponadto, jeśli wybierzesz płatność w Bitcoinie, przysługuje Ci dodatkowe 5% rabatu. Polecam i zapraszam.